Spodoba ci się tu. Jest tyle rzeczy, które możesz robić. Możesz ciągle leżeć i delektować się słońcem bez żadnych zmartwień. Masz ochotę na mrożoną herbatę? Możesz pływać po bystrej rzece albo rzec coś bystrze, w zależności od tego, w którym kierunku popłyną twoje myśli. A gdybyś nie zaznał szczęścia bez możliwości walki, zawsze znajdzie się ktoś, z kim będziesz mógł się zmierzyć. Wielu takich ktosi. I jedyne, co musisz zrobić, to zostać. Zostać? Jak niby miałbym tu zostać? Śpi, wystarczy drzemać, zmrużyć oczy, przyciąć komara. Nie musisz chodzić tak długo, aż się nie obudzisz. Poza tym, na co możesz liczyć w świecie na jamie? Tylko na więcej walki. Aż pewnego dnia jedną z tych walk w końcu przegrasz i gdzie wylądujesz? Na pewno nie tu, stary.
Czy dałbym ci złą radę? Zaufaj mi. Po wszystkich tych latach zasługujesz na miły, długi odpoczynek. Może masz rację. Wygląda na to, że nic nie osiągnąłem. Pokonałem wielu łotrów tylko po to, żeby znów z nimi walczyć. No jasne, to znaczy Kirchon, ninja czasu, car, si, car, car, di, sto, barakudy, władca owadów, bestia o tysiącu oczu. Każdy by się w końcu zdenerwował. Całe życie walczyć z takimi typami. To prawda, ja... Chwileczkę. Wcale nie walczyłem z bestią o tysiącu oczu w ostatnich dniach. Ups.